Witam wszystkich na moim kanale na poszukiwaniach. Dzisiaj mamy 22 listopada. Wybrałem się na poszukiwania skarbów. Zaczynam dzisiaj troszeczkę później, ponieważ rano było -4. Jak widać, jeszcze nie puściło, a jest godzina 11. Idę się trochę pokręcić. Mam kilka miejsc, których jeszcze nie przeszedłem, a jestem w tym samym miejscu co ostatnio. Sprzęt już przygotowany. No i zobaczymy, co tam dzisiaj posypie. Może wyjdzie coś ciekawego. Mam nadzieję, że ziemia nie jest zbytnio zmarznięta. Zaraz zobaczymy. Troszkę jest. No zobaczymy. Czyli jeszcze nie puściło. Słoneczko wyszło, ale jeszcze nie jest to, co powinno być. No dobra. Nie poddajemy się, szukamy. To miłego oglądania. Hej! No i jest jeden z pierwszych sygnałów. Powiem tak, źle się nie kopie. Jest tam może zmarznięte 2 cm. Taka skorupka. Ale nie ma tragedii. O, już jest wykopane. Przynajmniej się nie lepi. Jest tu coś. O, jakiś złomek. A, to będzie od ampułki chyba. Tak. Od jakiejś ampułki, kawałek szkła. Z tą nakrętką aluminiową. Dlatego tak pięknie dzwoniło. Tak jest. Dobra, wyrzucamy. Przynajmniej jest coraz mniej tych śmieci. Pokręcimy się i zobaczymy, co dalej. Na razie jest ok. No i jest kolejny sygnał.
Gdzieś akurat w tym zmarzniętym. Zaraz zobaczymy. No właśnie. A, jest to drucik aluminiowy. Powiem wam, jak ta ziemia zmarznięta, pod spodem jest mokro, to takie mocne te sygnały. I mnie tutaj wykrywacz troszeczkę w błąd wprowadza. No może tak ma być, że jest bardziej wrażliwy dzisiaj. Pokręcę się tutaj w tym dołku. Może były jakieś zrzuty ziemi. A później pójdę troszeczkę tam, pokręcę się. No dobra, do zobaczenia. Tuż obok mam kolejny sygnał. Aj. No faktycznie one dzisiaj dzwonią. O, kawałek folii. A taki piękny sygnał był, ale ona była w kulce. A jak zgnieciona jest ta folia aluminiowa, to zazwyczaj takie ładne sygnały z tego wychodzą. No nic, takie rzeczy też trzeba kopać. Język mi się dzisiaj plącze. Nie od picia oczywiście, ale od zimna. Nie wiem, jak długo tu wytrzymam. Jest taki delikatny wiaterek się zrobił. I przy -1 to takie odczuwalne jest jakieś kurcze -10 chyba. Strasznie ciągnie. A jestem grubo ubrany i tak to czuję. No dobra, kręcimy się. Hej. No jest ciekawy sygnał, bardzo głęboki. Wykopany. No coś tu jest chyba. To? Nie. Dobra, widzę. Chyba to. O, kawałek jakiejś blaszki. Gdzie to kolorek? Albo cynk. Tak, kawałek blaszki cynkowej, ona tak dzwoniła. Dokładnie. To ona taki piękny sygnał dawała.
No nic. Do śmieciuchów. I szukamy dalej. Na razie nic ciekawego nie trafiłem. No ale nie zawsze się skarby kopie. Taka jest prawda. Pięknie teraz słoneczko wychodzi. Niebo niebieskie. Tak jak widzicie. Troszeczkę cieplej jest. No dobra. Idziemy dalej przed siebie. Ale łapska marzną. Mam tu jeden z ciekawych sygnałów. A, już widzę. Znowu drucik aluminiowy. No nic. Przynajmniej się rozgrzewam tym kopaniem. No na razie nic nie wychodzi. I tak bywa. Szukamy dalej. Nie poddajemy się. Hej. No i trafia się ładny sygnał. Prawdopodobnie wykopany. Albo i nie. A jest. No i śmieciuchy. Dzisiaj jest dzień śmieciuchów. I tak bywa. Kręcę się i kręcę w tym wąwozie. Na razie nic nie wychodzi. Zobaczymy. Może się trafi fajna miejscówka tutaj. Wtedy się pokręcę w jednym miejscu. A na razie chodzę, taki rekonesans robię. Zygzakiem. Nie mam jakiegoś planu, żeby raz przy razie chodzić. Za mało czasu dzisiaj, żeby to tak ogarnąć te poletko. No dobra. Lecimy dalej. No i jest ładny sygnał. Oby coś fajnego. Żeby mnie troszeczkę to podbudowało. Jest, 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 jest. W końcu. Wychodzona. Ale co jest? Dobra. W końcu okrągłe. Zielone. Co to jest? 10 fenoli z cesarstwa. No, nareszcie. Ale powiem wam, te sygnały dzisiaj są jakieś takie ostre. Przez to, że ziemia zmarznięta. O.
I wszystko tak jakby mnie myli. Myślałem, że to folia. A za to dzisiaj folii dużo się nakopałem już. I z folia oddaje w ogóle inne sygnały. Nie wiem, przez to, że to mokro było i to zmarzło. Dobra, mamy to. Mamy 10 feningów. 1900. 19? Tak mi się wydaje, że to jest 19. Albo 13. To będzie trójka. Zaraz. Tak, 13. 1913 rok. 10 feningów z cesarstwa. No i super. Od razu człowiek nabiera ochoty. Pięknie. Każda monetka cieszy. No i dobra. Nawet jak będzie co 10 minut, to też będzie super. Elegancko. To lecimy dalej. Tuż obok, gdzie te 10 fenoli się trafiło. Czy one były tu? Mam kolejny ładny sygnał. I zobaczymy, co tu będzie. No i tak. No i jest kolejny ciekawy sygnał. Zaraz zobaczymy, co tutaj się udało wygrzebać. Nie był głęboko, a nie wiem, czy w ogóle go wykopałem. Chyba nie. No tu też go nie ma. Zaraz zobaczymy wykrywaczem. No jest tu. To musi być. Jest. Znowu ta folia. Ona mnie dzisiaj prześladuje. No masakra. Nie wiem, czy to tak zmarzło i dużo wilgoci w tym jest. Po prostu dzwoni jak głupie. No takie ładne sygnały oddaje. No i żal by było nie kopać, bo Nie wiem, dlaczego dzisiaj tak za każdym razem jest inaczej, jak gleba sucha czy mokra. Dobra, zasypujemy i lecimy dalej. A teraz mam dwa sygnały. Jeden dołeczek tu, a jeden tu. No i zobaczymy, co tu ciekawego będzie. Bardzo płytko. Coś tu było. No kurczę. Gdzieś mi się... O! Gdzie to jest? Tu jest. Coś małego. Jest! Jest coś okrągłego, ale z dziurką. Co to jest? Dziwne. To nie jest moneta. Raczej guzik. No ale zaraz zobaczymy. Czekajcie, bo tu słońce tak od boku daje. Może tutaj będzie dobrze widać. Chyba od guziczka. Tak. Tak, to są te napy. To jest od guziczka. Jakiś tam. Myślałem, że jakaś moneta. H, D, coś tam, coś tam. Jakiś guziczek był. Chociaż ma takie ząbki, bo dookoła jak moneta. Mogło to być też pokrętło od lampy. Ale nie jestem pewien, one zazwyczaj inaczej wychodzą. No dobra. Zobaczymy później, co to jest. A teraz tu obok mam kolejny ciekawy sygnał. I zobaczymy, co tutaj będzie. Czy to wyszło? Jest w tej bryle twardej. O. Chyba Kopałem. A jest to łuska. Tak jest, łuseczka. Prawdopodobnie pepesz. Od pepeszki. Ale zmarznięte to wszystko. No dobra, chowamy. I się tu trochę pokręcimy, bo wychodzą jakieś sygnały ciekawe, kolorowe. I dosyć ciepło tutaj w tym miejscu. To sobie tutaj na górce pochodzę. Hej. A tutaj tak prawie na oko. Oczywiście wykrywacz chwycił. Na samym wierzchu guziolek cynkowy. Wychodzi. No dobra. Jakiś fancior. Kręcę się tutaj dalej. Cały czas w pobliżu tam, gdzie te 10 fenoli wyszło. No jest kolorków. W sensie śmieci dużo. No zobaczymy. Może coś fajnego wyskoczy jeszcze. A teraz tuż obok kolejny sygnał był. I wychodzi taki nożyk pogryziony przez czas. No dobra, zabieramy. Hej. Teraz mam głęboki sygnał. Oj, coś dużego. Tu. O, ale dziurka w środku. Kurczę, myślałem, że jakaś monetka duża. Aż mi się ciepło zrobiła. To będzie podkładka. Miedziana. Tak. Kurczę, już myślałem, że piękna monetka duża jakaś. Ale przynajmniej przez chwilę zrobiło się gorąco. No dobra. Szukamy dalej. Hej, hej, hej. Ja myślałem, że już wszystkie gęsi odleciały. A tu jednak nie. Gdzie one mi uciekły?
No, w każdym bądź razie nie wszystkie. Teraz przeskoczyłem za miedzę, byłem tu. Jestem na drugim polu. No i trafiam przy samej miedzy. Piękny, mocny sygnał. Ach, no właśnie, dlatego tak biło. Jest to kawałek aluminium. No nic. Szukamy. No i tak idę wzdłuż tej miedzy. I mam jeden z ładnych sygnałów. Albo dwa. Tu nic nie ma. Tu jest coś. To jest to. O, jest coś okrągłego. Co to jest? Guzik chyba. Nie jestem pewien. Co to może być? Coś cynkowego już widzę. Chyba guzik. Jakiś papier. A, dobra, to będzie od baterii. Jest papierek. Tak, dupka od baterii. Od starej baterii. No dobra. Będę tu leciał wzdłuż tej miedzy cały czas. Zobaczymy, może coś się trafi. A teraz trafia mi się taki wkładka od zamka, od skarbca. Tylko klucza nie mam. Coś to było, może jakaś kłódka albo od mebli. Dobra. Teraz szukamy klucza do skarbca. No i mam kolejny ładny sygnał. A jest to jakiś stopiony ołów. Dlatego taki piękny sygnał był. Kawałek ołowiu wlatuje. No dobra. Szukamy dalej.
Ale powiem wam, że strasznie mrozi. Zimno, zimno. Jeszcze zaczęło wiać mocniej. Także nie wiem, ile czasu tutaj jeszcze wytrzymam. Ale daję po kościach. No musiałem uciekać z tamtego pola. Strasznie tam wiało. A jeszcze słońce zaszło. No i mam sygnał. No śmieciuchy. Śmieciuchy, śmieciuchy. Powiem wam, że nie wiem. Chyba się będę zbierał, bo strasznie zimno się zrobiło. Słońce zaszło. Zaczęło mrozić. Jeszcze ten wiatr. No tragedia. Już takim hardcorem to nie jestem. Zobaczcie, coś wam pokażę. Tak to jest zmarznięte. Ciężko się kopie. Ach. Dobra. Zobaczymy, co dalej będzie. Do zobaczenia. No dobra, przyszedł czas zakończyć dzisiejsze poszukiwania. Za zimno, słoneczko uciekło. Zrobiło się zimno. A zobaczcie, kto przyszedł na koniec. Dostała swojego snaka i wcina. Zrobiło się zimno. Nie chcę ryzykować, żeby znowu leżeć. Ostatnio plecy mi siadły, a nie chcę się dokleić od tego zimna kolejnej kontuzji. A dzisiejsze fanty to 10 feningów z cesarstwa, gaciak i albo to jest pokrętło, albo też od guzika. Wydaje mi się, że to było pokrętło, bo ma te ząbki. No nic. Jak się podobało, zostawcie jakąś łapkę. A jak nie, to chociaż coś napiszcie. I co tam? Smakuje? Chyba tak. Chociaż ty mega zadowolona. No ja też. Spacerek się udał. No ja. Tak, chcesz więcej, chcesz więcej. Dobra. Cześć wam wszystkim. Do następnego. Hej.